Bonnie Bones, oddaj mi ten tort!
Daj już spokój z tortem. Mam dość twoich numerów. Ukradłam ci ten skarb zupełnie uczciwie.
Na mokre morze.
Que?
Es verdad! To jest niespodziankowy tort urodzinowy dla Tomása!
Ja tam mam nosa do złota. Z daleka wyczułam wszystkie skarby.
Tak, ona ma nosa do tortu?
Dosyć, dzióbku.
Uważaj, za tobą!
Ja się na to nie nabiorę. Nikt nie odbierze złotego skarbu Bonnie.
Wow!
Jej!
El Pulpo Gigante!
Niech to sztorm! Au! Nie dam ci tego! Alguien ayúdeme!
Bonnie, trzymaj się! Już idę!
Como? To rzeczywiście jest tort. Odstaw mnie!
Kapitana!
Mam cię!
Nie uda mu się to.
Jej! Jej!
Chlaptastycznie!
Eso!
Żaden tort nie jest wart takich komplikacji. Gatitos, vámonos!
Ha! Mam go! Ha! Ha! A! Ha! O! Ha! Do licha!
Mijo!
Santi!
Nie mogę się uwolnić! Espada, fuerza! Tort Tomása! No tak! Bardzo proszę!
Ha?
Que hace?
Pożarła tort.
No lo puedo creer.
De nada. <laughs> Adios!
Doskonale doszedłeś do porozumienia z tą ośmiornicą.
Bien hecho, mi hijo. Ale skąd wiedziałeś, że chciała tort?
Nie ma w okolicy stworzenia, które nie chciałoby zjeść kawałka tortu kapitana Wiórki, prawda? <laughs> Przyjęcie Tomása! Spóźnimy się! Płyńmy, kamraci!
O!
Brawo, adelante!
Zaraz cię znajdę, mapo. Gdzie jesteś? Nie możesz się wiecznie chować. Aha, tam jest! Jej, to ostatni fragment. To nie tylko mapa, to układanka. El Bravo! <gasps> Zaraz. Przyjęcie jest na El Bravo?
Si, rozwiązałeś zagadkę.
Tylko gdzie jest El Bravo? <gasps> Spóźniłem się na przyjęcie!
Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz.
Obróć się, Tomas.
Cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz.
Kamraci!
100 lat, braciszku.
Gracias, hermanita.
Niespodzianka!
Feliz cumpleaños, Tomasito!
To złoty tort dla ciebie, kuzynie!
Wow, złoty tort! Tres leches! Mój ulubiony!
Prosto od kapitana Wiórki!
Prosto od kapitana Wiórki.
Kapitana Wiórki? Caracoles. Nie ma w okolicy stworzenia, które nie chce tortu kapitana Wiórki.
Żebyś wiedział, że nie ma.
Łepa!
<laughs> Kolejna świetna piracka przygoda. Dobra robota, kamraci! Pirata zahoj!
Pirata
Kamracie, musimy współpracować. Teraz ty, Kiko! Świetnie, mały! A! Trzymaj się mocno! Miren, symbol słońca, jak na obrazie mamy. Kiko, znaleźliśmy sekretną grotę. Drzwi są zamknięte. Jak oświetlić symbol słońca? Moją szablą? Spróbuję! Espada Brilla! Eso!
Jest symbol słońca!
Potrzebujemy światła, żeby je otworzyć.
Tomas, odbij światło słońca na symbol swoją gitarą.
Caracoles!
Caracoles! Vamonos!
Jeszcze trochę, jeszcze trochę. A! Lorelai, ratuj, jestem na końcu sznura.
A? Za mną!
O, a to ci dopiero.
Gracias, Tortuguitas!
Patrz!
Symbol słońca!
Symbol słońca!
Gdy oświetlisz ten znak słońca...
Drzwi otworzą się do końca.
Ale słońce zachodzi. Jak oświetlimy symbol?
Kontu Caracolito.
A, tak, to muszlą.
To idziemy po skarb.
Jej! Skarb wodza! O, tesoro!
O, tesoro!
Wygra zespół Lorelai Abuelo!
Tak!
A!
No!
Słyszeliście?
Niech to sztorm! Drzwi się zamykają! To też jest pułapka! Espada Bria!
Na potężny prąd!
Już za późno, jaskinia wypełnia się wodą! Co mamy robić?
Zginiemy!
Co mamy robić?
Poradzimy z tym sobie, ale trzeba współpracować, być zespołem. Dobrzy piraci się nie poddają.
Tak jest, kapitanie!
Tak jest, kapitanie! Szkoda, że nie mam rękawków.
Tomas, dzięki tobie mam świetny pomysł!
Serio? Znaczy, no jasne.
Miren, rozciągliwa poduszka.
To nie jest najlepsza pora na drzemkę.
Uwaga! Każdy chwyta róg i ciągnie.
Oho, czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Jej, poziom wody szybko się podnosi.
Trzeba znaleźć inne wyjście. Miren! Tam jest symbol słońca! Espada Bria!
A niech to sztorm, nie otwiera się!
Musimy współpracować! Wszyscy krzyczą Espada Bria mas!
Espada brilla mas!
Bria mas! Tak!
Eso!
Jej! Udało się, kamraci! Tak!
Tak!
A teraz zabierzmy to do mamy.
Obejrzymy medalion, a potem odniesiemy go na miejsce.
Niesamowite! Znaleźliście skarb wodza. To kto tu został NLP? Najlepszymi piratami?
To zadanie okazało się niesamowicie niebezpieczne.
Ale na koniec poradziła z nim sobie cała familia de Piratas.
Razem znaleźliśmy tę skrzynię.
Najpiękniejszy medalion, jaki widziałam.
Niebywałe! Jestem z was taka dumna. Osobno jesteście świetni, ale razem jesteście niepokonani.
Tak! Tak! To była świetna przygoda z szukaniem skarbu. Dobra robota, kamraci!
Pirata ahoj!